Jeśli uważacie, że młodzi piłkarze nie radzą sobie z presją, czas zmienić zdanie. Ten polski nastolatek udowadnia wszystkim, że się mylą. Legia Warszawa właśnie rozegrała znakomity mecz w Lidze Konferencji Europy, a w samym jego sercu znalazł się dziewiętnastoletni Maxi Oyedele. Ten młody pomocnik zaprezentował umiejętności i dojrzałość wykraczające poza jego wiek, prowadząc swój zespół do zasłużonego zwycięstwa nad Betisem. Celne podania i wizja gry Oyedela były prawdziwą przyjemnością dla oka. Wspierany przez solidną obronę z Steve'em Kapuadi i Radowanem Pankowem na czele, atak Legii był nie do zatrzymania. Menadżer Gonzalo Feio, często krytykowany w ostatnich tygodniach, poprowadził swój zespół taktycznie po mistrzowsku. Jego trafne zmiany i planowanie strategiczne przyniosły znakomity rezultat. Betis z doświadczonymi zawodnikami w składzie został zmuszony do gonienia cieni, podczas gdy Legia dominowała na boisku. To zwycięstwo nie tylko poprawia pozycję Legii w tabeli, ale także umacnia pozycję Oyedela jako wschodzącej gwiazdy europejskiego futbolu. Bądźcie czujni, bo to dopiero początek dla Maxiego Oyedele. Kto wie, jakie szczyty zdobędzie ten młody talent w przyszłości?